Cześć! Wszystkich ludzi z poczuciem humoru, wszystkich tych, którym brakuje przyjaciela, zachęcam do adopcji, do zaopiekowania się sześcioletnią Melą. Jest to wspaniała suczka, która od, niestety od dwóch lat przebywa w schronisku dla zwierząt. Bardzo żywiołowa, bardzo radosna, uwielbia spacery, uwielbia zabawy, uwielbia aportowanie. Czasem zdarza jej się taskać bardzo ciężkie gałęzie. Lubi także takie dosyć mocne zabawy w błotku, ale myślę, że można ją tego oduczyć. Ma też pewien uszkodzony nerw w twarzy, ale w niczym jej to zupełnie nie przeszkadza. Naprawdę radosny, kochający pies. Do wzięcia od zaraz dla każdego, kto chce mieć przyjaciela. Zachęcam i zapraszam bardzo serdecznie.